Witam serdecznie, Radek z tej strony. <clears throat> Po roku użytkowania paneli fotowoltaicznych i pompy ciepła chciałbym zaprosić na podsumowanie całego roku. Jak to się sprawuje, jak to było zamontowane, jakie są zużycia, koszta użytkowania takiego wynalazku. Mamy tutaj dziewięć przecinek dziewięć kilowatopika. Dziwnie, nie znam się aż za bardzo na tym. Zamontowane to jest niby rzekomo w trzech stringach. Znajduje się tutaj trzydzieści paneli Jinko trzysta trzydzieści watopik. osiem paneli mamy na dachu. Na takiej wiacie mamy dwadzieścia dwa panele. Te osiem jest na pierwszym stringu. dwanaście paneli, nie, przepraszam, jedenaście paneli znajduje się na tej dobudówce, na drugim stringu i trzeci string, następne jedenaście paneli. Ale przy falowniku jest to podpięte jakoś tam, pokażę Wam dziwnie, bo te dwa, dwie jedenastki są złączone jakby później w osobny string. Ok. Niestety mamy śnieg, produkcja praktycznie zero, ale do podsumowania nam to nie przeszkadza. Wejdziemy tam trochę bliżej, wyżej, zobaczymy, jak to z góry wygląda. Dobra, jesteśmy na górze. Jakoś tak dziwnie to wszystko pomontowane. To w ogóle były przeboje przy montażu. Gdyż tutaj o, jak montowali, to dali za krótkie haki. Zamocowali to na jakieś wkręty takie do regipsu, może troszkę dłuższe. A audytor przyjechał po dwóch dniach, złapał się tego tutaj panela, o tu, i odfrunął z nim. Także przeboje były. Bodajże chyba ze trzy czy cztery razy demontowali to, montowali. W końcu się już wkurzyłem i pogoniłem ich. Wziąłem sobie firmę zewnętrzną, która to raz porządnie zamontowała. A firma, która to montowała, nie dostała wszystkich pieniążków. Okej, no niestety za wiele wam teraz nie mogę pokazać, bo wszystko jest pod śniegiem. Tutaj mamy kąt jakieś niecałe, chyba bodajże piętnaście stopni na tych dwudziestu dwóch panelach. Także w zimie śnieg się super ich trzyma, lód i za wiele tu sobie nie popatrzymy. Idziemy dalej.
Pies, uciekaj. Tutaj z kolei mamy uziom. Demon, uciekaj. Tutaj mamy uziom. Bitych jest szesnaście szpilek. A, też były z tym cyrki przy montażu, ponieważ akurat w tej chwili mnie nie było przy tym, jak wbijali te szpilki. Zażądałem wręcz, żeby mi pokazali, jakie, jakie tutaj są wartości. Po długich kłótniach pokazali mi, że niestety tego uziomu nie było. Więc później już stałem nad nimi, wbijali jedną za drugą. Po jakichś jedenastu szpilkach już naprawdę ciężko to szło. Doszli do szesnastu szpilek i wyszło tam coś koło dziewięciu ohmów, jak się nie mylę, czy jakoś tak. Mówię, na tych prądach to ja się za bardzo nie znam. No i ten uziom tutaj sobie biegnie, tutaj w wiacie i tam gdzieś leci do góry, do tych paneli. Jest to wszystko uziemione. Okej. Dobra, jesteśmy w dawnej kotłowni. Tutaj są jedne zabezpieczenia D C. I do tych zabezpieczeń właśnie tym czerwonym przewodem idzie ten wyłącznik, przełącznik przeciwpożarowy. Tu mamy następne zabezpieczenie A C. Potem tutaj mamy falownik Solax Power, rzekomo dziesięć kilowatów, czy coś takiego. A tu mamy, nawet można będzie pokazać albo i nie. Gdzie ta, ta naklejka jest? O. Sorry, że tak widać, ale to od tyłu to nie jest takie fajne w nagrywaniu tego. Okej. Ogólnie sprzęt jeszcze nie zawiódł, ale ma dopiero lekko ponad rok, także to jest za świeży sprzęt jeszcze, żeby chyba się popsuł tak szybko. Tutaj mamy bezprzewodowe łącze Wi-Fi, a tutaj tym dochodzi mi taki licznik dodatkowy, który zlicza Wysył do licznika energetyki. I powiem Wam, że sprawdza się to całkiem nieźle. Dochodziły mnie słuchy, że energetyka potrafi trochę przekłamywać na tych swoich licznikach, ale powiem Wam, że różnica no, jest chyba tylko dwóch kilowatów, bo niestety licznik energetyki z dokładnością nie, tam chyba bodajże trzy miejsca po przecinku nie zapisuje. A tutaj, jak Wam mówiłem, niby rzekomo jakieś trzy stringi, ale tu są połączone właśnie tym tutaj złączką z tych dwóch jedenastek schodzi w jedno i wychodzi tutaj. Dziwnie to połączone, nie za bardzo się orientuję w tym, o co tu chodzi, ale działa. I tu mamy następne zabezpieczenie D C. Ok. Niestety zużycia w tym domu są dosyć sporawe. Na tą chwilę przy takiej pogodzie to jest około pięćdziesiąt kilowatów, pięćdziesiąt kilowatogodzin na dobę. A dlaczego? Zaraz Wam pokażę. O, a ten oczywiście przeszkadza. Dla nas zima nie jest fajna. Są duże pobory i mamy... Tak, tak, tak. I mamy małą produkcję. Dla niego zima to jest idealna. Najchętniej by się zakopał w tym śniegu i siedział. Zostań. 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 A po dwóch szkółkach jakoś ogarniamy. Demon do mnie. Ok. A to jest przyczyna tych zużyć. A, to są dwie jednostki zewnętrzne. Ta ma siedem kilowatów, ta ma pięć kilowatów. Jest to pompa ciepła powietrze-powietrze, czyli inaczej klimatyzacja. A tu mamy multisplit, który napędza trzy jednostki wewnętrzne. Po trzy chyba bodajże, albo trzy i pół kilowata. A ta napędza salon, jedną jednostkę wewnętrzną pięć kilowatów. Zasugerowali mi, żebym zamontował dwie jednostki takie, gdyż jakby przyszła jakaś awaria, jedna siadła, to zawsze będzie jeszcze jakieś ogrzewanie z drugiej. Może i to dobrze, nie wiem. No ale w sumie łącznie mają dwanaście kilowatów. Takie oto pompy ciepła. Ta akurat piątka pracuje, siódemka odpoczywa. W taką pogodę bardzo często się załączają teraz defrosty. Zresztą widać, że on jest oblodzony, że jakiś szronik jest na nim. Pewnie jeszcze trochę i dojdzie do defrostu.
Ten też leciuteńko, ale to nieznacznie. Sopelki lodu wiszą. Powiem Wam, świetnie się to sprawdza. W tamtym roku, a to był chyba styczeń, było minus dwadzieścia dwa. Rewelacja. Myślałem, że po prostu zamarznę, ale nie doprowadziły do tego. Ok. Idziemy do środka, pokażę Wam najwyżej jednostki wewnętrzne jeszcze. I przejdziemy do podsumowania tych zużyć całej produkcji. Suseł. Suseł. Ładny suseł. Demon, suseł. No, niech ci będzie. Waruj. Siad. Okej, nagroda jest. Dobra, idziemy do środka. Jesteśmy teraz u córki. Tutaj jest ta jedna jednostka trzy i pół kilowata. Bardzo fajna jednostka Haijera. Tutaj ma... A gdzie mój palec? Tu. Tutaj ma takie oczko, wykrywa ludzia i omija ten nawiew. Ona teraz pracuje. Świetne są te jednostki. W ogóle ich nie słychać. One mają dwanaście decybeli. Także naprawdę śpi się przy tym świetnie. U drugiej córki mamy drugą jednostkę. Też taka sama, trzy i pół kilowata. Teraz jest akurat w stanie spoczynku. Coś tu wieje? Nie, tu akurat nie wieje. Tutaj mamy jednostkę w salonie. pięć kilowatów. Tak, ona ma pięć kilowatów. Ona tutaj napędza salon, kuchnię. Cały dom ma sto dwadzieścia metrów, a jednostka ta tutaj zasila około sześćdziesiąt metrów, bo tu jest kuchnia otwarta. Także tu jest około sześćdziesięciu, no może przesadziłem, ale pięćdziesiąt metrów gdzieś. I jeszcze jedna jednostka, trzy i pół kilowata w sypialni. A oprócz tego mam jeszcze dwa elektryczne grzejniki drabinkowe. Zaraz Wam pokażę. W tym roku w ogóle nie były załączone, bo naprawdę w całym domu jest cieplutko. One są ustawione na jakieś dwadzieścia jeden stopni. Ja osobiście ciepła nie lubię. Eee, w łazience jest grzejnik drabinkowy elektryczny, zaraz go pokażę, taki najprostszy z Castoramy. Tu w łazience mamy taką drabinkę. On ma pięćset watów, ten grzejnik. Duży nie był potrzebny w ogóle.
W tym roku w ogóle nie, nie jest załączony. W tamtym roku był tylko załączony. I teraz tak, wodę ciepłą mamy boiler sto dwadzieścia litrów, dwa kilowatogodziny. I doszło, aha, przy tym ogrzewaniu jest wszystko fajnie. Minusem jest to, że niestety nie ma za bardzo jak wysuszyć ubrań, więc trzeba było dokupić suszarkę. Oczywiście z pompą ciepła, która wysuszy nam ciuchy. I to mamy z tych wszystkich takich przedmiotów, które podochodziły w tym domu. I idziemy do podsumowań. Zobaczymy te zużycia całe i produkcję. Dobra, zaczynamy z podsumowaniem tego całego roku. Palimy sobie najpierw tutaj tą stronkę z falownika. A produkcja ruszyła dwa tysiące dwudziestego roku szóstego grudnia. Za dwa tysiące dwudziesty rok mamy wyprodukowane dwieście trzydzieści dwa kilowatogodziny i w tym roku mamy wyprodukowane siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy, to jest zasilanie do energetyki, a zużycie własne mamy dwa tysiące sześćset czterdzieści pięć kilowatogodzin. To właśnie ten dodatkowy licznik pozwala mi na pokazywanie, wglądnięcie tego, że mamy tutaj zużycia takie, a wysył do sieci taki. Zresztą widać nawet na, tutaj na tym schemacie, że obciążenie to jest z dnia dzisiejszego o godzinie jedenastej dwadzieścia pięć było cztery tysiące siedemset czterdzieści jeden watów, moc P V pięćdziesiąt osiem watów, moc A C pięćdziesiąt dwa waty i moc sieciowa cztery tysiące sześćset osiemdziesiąt dziewięć watów. Cała instalacja przez rok czasu wyprodukowała dziesięć tysięcy sześćset czterdzieści kilowatogodzin, czyli tam prawie jedenaście tysięcy megawattogodzin. Swoje zrobiła. Myślę, że ok, mogłoby być ciut lepiej, ale i tak nie jest źle. Ogólnie jestem bardzo zadowolony z tego całego ustrojstwa.
Bo zaraz jak przejdziemy do faktury z Taurona, to zobaczycie, że mamy tam miesięcznie do płatności około osiemdziesiąt osiem złotych, tak, osiemdziesiąt osiem złotych miesięcznie fakturka będzie do zapłaty, ale tak jak przypominam, ja mam dosyć duże zużycia prądu. Dobra, zobaczmy jeszcze, tutaj mieliśmy w tym roku, tak, o, rekordowy u mnie w tym roku to był czerwiec. Hmm. A w czerwcu, nie, przepraszam, chyba w marcu. Zaraz poszukamy, zobaczymy. Zobaczmy sobie miesiąc, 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 miesiąc. Tak, miesiąc szósty, czyli czerwiec, dziewiątego czerwca dokładnie mieliśmy rekord, bo produkcja wynosiła siedemdziesiąt prawie dwa kilowatogodziny za dobę. Także całkiem fajnie. W lecie naprawdę te panele, które mają piętnaście stopni, dają radę. Niestety porą zimową, gdzie słońce jest nisko, to już ta produkcja jest znacznie niższa. Ok, także tutaj podsumowując, wyprodukowała cała ta instalacja dziewięć przecinek dziewięć kilowatopika, dziesięć tysięcy sześćset czterdzieści kilowatogodzin. E, tu możemy jeszcze przejść do podsumowania, ale to już byliśmy sobie. Hmm. Także w tym roku zużycie własne było dwa tysiące sześćset czterdzieści pięć kilowatogodzin. Energia zasilająca sieć siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy kilowatogodziny. Ale zobaczymy, czy to się mniej więcej chociaż pokryje z tym, co zobaczymy na e-liczniku. Dobra, jesteśmy na e-liczniku. Tutaj mamy pokazane zużycie roczne sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt sześć kilowatogodzin. Do sieci trafiło siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt sześć, no ale wiadomo, że trzeba od tego odjąć jeszcze dwadzieścia procent, więc jesteśmy na minusie. Na minusie jesteśmy jakieś tysiąc sto pięćdziesiąt kilowatogodzin, za co Tauron wystawił nam rachunek, ale do tego zaraz przejdziemy.
No w styczniu było zużycie tysiąc czterysta czterdzieści siedem kilowatogodzin, potem mieliśmy osiemset dwadzieścia jeden. W styczniu produkcji mieliśmy pięćdziesiąt dwie kilowatogodziny, tutaj mieliśmy dwieście siedemdziesiąt dwie w lutym i w marcu zaczęło to troszeczkę ruszać. Potem w kwietniu już zaczęliśmy być na plusie, także tutaj jedenastego mamy znowu na minusie. No i grudzień oczywiście będzie dosyć na minusie. Mamy tylko oddane do sieci dwadzieścia siedem kilowatów, a pobranego trzysta siedemdziesiąt pięć. Dobra, przejdźmy do fakturki. Aha, i czemu to tutaj się nie pokrywa za bardzo, siedem tysięcy osiemset pięćdziesiąt sześć kilowatogodzin z tym tutaj Solaxem. Mamy siedem tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy, dlatego że w dwa tysiące dwudziestym roku nie miałem jeszcze tego licznika dodatkowego, który znajduje się w skrzynce przed zabezpieczeniami, który mi zlicza to wszystko. Także dlatego tu jest taka różnica. Dobra, idziemy do faktury. Dobra, mamy już fakturkę z Taurona. Jak widzicie, zresztą w tamtym, za tamte półrocze ja płaciłem, e, płaciłem prognozy na jakieś pięćset złotych. Tutaj mamy to zużycie energii na tysiąc sto pięćdziesiąt sześć kilowatów, to co jestem na minusie. E, oni oczywiście tą poprzednią wartość prognozy odjęli, tak, od, od kwoty, która tu wychodziła. I do zapłaty mamy za tamten sezon pięćset czterdzieści trzy złote. Eee, schodząc tutaj niżej, mamy następną prognozę na przyszły rok, co jest to kwotą tysiąc sześćdziesiąt cztery złote za cały rok. Podzielić to na dwanaście daje nam około osiemdziesiąt osiem złotych na miesiąc. I powiem Wam, że to jest świetny wynik. Bardzo fajny, dlatego że pamiętajcie, że tak, ja dwa lata temu ogrzewałem dom ekogroszkiem, zużywałem około trzech ton ekogroszku. No wtedy on kosztował osiemset złotych, coś w tych okolicach za tonę. No ale w tym roku, jakbym miał go kupić, to kosztuje już tysiąc pięćset złotych za tonę, czyli za samo ogrzewanie by mnie wyniosło cztery i pół tysiąca złotych. Plus do tego płaciłem za energię elektryczną jakieś trzy tysiące dwieście złotych, ale zaokrąglmy to do trzech tysięcy złotych, czyli mamy siedem i pół tysiąca złotych.
A w tej chwili cały rok kosztuje mnie zaledwie tysiąc sześćdziesiąt cztery złote. Więc jesteśmy jakieś sześć i pół tysiąca złotych do przodu. Także tu mamy prognozy takie, żeby powpłacać. Tak w tym roku będę miał niższe zużycie, bo raz, że jest cieplej, a dwa parę przedmiotów podłączałem, które są bez sensu, były podpięte pod sieć i będą mniejsze te zużycia. Myślę, że tutaj powinienem następny sezon wyjść na zero, ale zobaczymy. Tutaj jest to dane techniczno-rozliczeniowe, można sobie przejrzeć. Powiem Wam, studiowałem tą fakturę dosyć długo, zanim zrozumiałem, o co tu chodzi, ale jest to wszystko do zrozumienia. Tutaj mamy tą energię szczytową, tak, ile została pobrana energia elektryczna pozaszczytowa, bo ja mam taryfę G dwanaście W. Eee, tu mamy sprzedaż energii elektrycznej, usługi dystrybucyjne. Powiem Wam, bardzo dużo tutaj w tym wszystkim to jest tych opłat całych. Tych opłat jest po prostu mnóstwo. Tu nawet bym powiedział, że wychodzi pół na pół. Te tysiąc sześćdziesiąt złotych, co dostałem prognoz na przyszły rok, to połowa z tego to są same opłaty. Jakieś tam przysyły, różne tam O Z E, nie O Z E, to wszystko, za co się płaci. Składki stałej, sieciowej, no, wszystko podliczają. Ale tak czy tak, podsumowując to wszystko, jestem zadowolony, że to zamontowałem i oby to się nie psuło i dalej funkcjonowało. Dzięki za uwagę, pozdrawiam.